Witam, witam. Jak widzicie po tytule, jak zwykle, kotki moje drogie, będziemy dzisiaj rysować znowuż Pixel Painters, ale tym razem postaramy się przemycić co nieco walentynkowego. I znowu, kurczę, jakoś, nie wiem, mam duży render distance, ale mi te znikają, nie wiem czemu. Postaramy się przemycić coś walentynkowego, czyli w domyśle prawdopodobnie będą to po prostu serca, ale zobaczymy. Zdecydowanie mm, postaramy się zrobić coś fajnego. Tu z piramidą, co prawda, no może być lekko ciężkawo, że tak powiem. Nie najłatwiejszy temat się wylosował zdecydowanie do, do koncepcji y, robienia czegoś właśnie w sposób, wiecie, y, walentynkowy. Ale no, jak mówię, zobaczymy. Na pewno gdzieś jakieś serduszka, może na piramidzie, może coś zostaną uwiecznione. Póki co mamy tło takie pustynne w miarę, mam nadzieję. Teraz, no kurczę, czerwony chyba zostaje, chociaż może tak nietypowo polecimy. Kurczę, mm, ta, taki średni ten kolor. Mhm, nie pasuje mi aż tak bardzo. Ale też jakby lubię po, połączenie pomarańczu i różu. Może zdecydowanie nie tu, ale, ale no. Kurczaki, to zdecydowanie nie będzie tak łatwe, jak myślałam. Tutaj dodamy piachu. Będzie cień stworzony z... Oj, duży ten pędzel. Cień stworzony z piramidy przez piramidę, tak. Proszę bardzo. Trochę niepoprawnie, bo światło, jak widać, jest całkiem z tyłu, a tu nie jest do końca. Czemu mi się taki <laughs> kolor wziął? Dziwne. Nie jest do końca z tyłu, ale ci, dobra. Lekkie cieniowanko cienia. Mm. Średni kolor. Dobra, kurczę. Jednak to nie był dobry pomysł, żeby wybrać akurat ta, taki odcień. Zdecydowanie. Ciężko dobrać coś, co tu będzie pasować. Co nie rozwali koncepcji. Dobra. Zaraz będziemy musieli już za jakiś walentynkowy element się zabrać. Hmm. Być może obok sfinks, ale ze skrzydełkami Kupidyna. Co wy na to? Myślę, że zdecydowanie to zdobędzie serca ludzi. Tu ma oczywiście swoje łapki, tam ma tułów. Cyk.
Mm, jak, jak Sfinks wyglądał? Kurczaki. Eee, no, po, powiedzmy, powiedzmy, tak. Yy, powiedzmy, że jest to interpretacja własna, która jest sztuką nowoczesną, tak. Mm, kurczak, jeszcze tym odcieniem, bo już zaczyna brakować czasu na zrobienie elementu walentynkowego, ale dawaj, białe skrzydełka. O, nie do końca kształt skrzydełek, ale niech będzie. I e, e, róż, czerwony, czerwony. Miłość. Elementy miłości na skrzydłach, proszę bardzo, zdecydowanie. Chociaż nie, w sumie piramidy są takie różowawe, powiedzmy w kolorach kojarzonych z walentynkami. To powiedzmy, że można zaliczyć tą rundę, chociaż tak nie aż tak dobrze wyszło, zdecydowanie, jak na takie szybkie myślenie w ogóle, co, co narysować, to te pięć tam minut czy cztery to jest bardzo mało czasu, żeby połączyć piramidę z czymś walentynkowym. Kurczę. To by miał, mógł być w sumie całkiem ciekawy rysunek, jakby mieć pomysł. O, Sfinks w ogóle nie ma cienia. <laughs> I piramida, oj, kurczę. No, zdecydowanie nie jest to mój najlepszy rysunek, tak? Yy, skupiałam się za bardzo na tle, no, no i, no i nie wyszło. O, ten jest losowany. O, no to jest y, interesujący wybór. Zdecydowanie poszedł w sztukę nowoczesną, y, żeby zdobyć serca krytyków sztuki jak najbardziej, a nie osób, któ-, które są amatorami, którym podobają się ładne rysunki. Nie, nie. Nie, nie żebym zarzucała krytykom, że, że nie znają się na sztuce. Nie, gdzie tam. Yy, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi, to trochę niestety tak jest, że obecnie czczone są dzieła, które zajęły autorowi z dziesięć minut. No cóż, no cóż, no rozumiem, tak, emocje, o to chodzi, dobra. Yy, widzimy się w następnej rundzie. Witam, witam w rundzie drugiej, tym razem dużo łatwiejszy chyba temat. Yy, oczywiście mam nadzieję, że wyjdzie, ponieważ jest to leniwiec, który ogólnie z natury raczej jest zwierzęciem kojarzonym z czymś uroczym, więc zdecydowanie powinno być prościej. Tutaj sobie jak zwykle maziamy coś. Dzium, dzium, dzium. To jest jak coś, to, to jest las, tył lasu, ok? To, to jest gdzieś tam... Jezus Maria. Yy, to jest gdzieś tam tło, tak? Ma, mam nadzieję, że się rozumiemy, dobra.
Trochę, trochę sztuka nowoczesna, jak najbardziej. Trochę różnych zieleni. Tu się wkradł czarny. I, i, i. No chyba polecimy standardowo, czyli tutaj wielka gałąź. Cyk. Lekko ją pocieniować, szybciutko. Mm, powiedzmy, mamy średni dos- dostęp, asortyment brązów, także i tak nie, nie jest tak źle. Jezus. A o, actually może być trochę omszona gałąź. Yy, dobra. Mm. Cyk, cyk, cyk. To, trochę to niewyraźne. Trochę, trochę bardzo to niewyraźne. I teraz zrobimy leniwca. A nie, musimy zrobić szarego. Nie ma jasnych brązów niestety, więc musimy zrobić szarego. Cyk, tu ma łebek. Jakieś uszka pewnie ma. I o, proszę bardzo. Tam z tyłu wystaje łapka ciemniejsza. O, i druga. Czy leniwiec ma ogon? Bardzo dobre pytanie. Dobra, tu lekko od góry pocieniować. Proszę bardzo. Na pewno ma takie długie łapki. Kurczaki. Jak wygląda leniwiec? Ale wiem, w łapce będzie trzymał serduszko. Proszę bardzo. Serduszko, które oczywiście jest ciężkie do narysowania. Będzie trzymał w łapce. O. Aj, krzywe. Tro, trochę bardzo krzywe. No, powiedzmy. Niech będzie, że będzie ją to trzymał tak leciutko pazurkami, żeby to jako tako wyglądało jednak, bo trochę nie wygląda. Ale dobra, mm, pazury ma ciemne, to no niech będzie, musi być taki kolor, bo nie ma żadnego brązowego, który nie jest ciepły, poza tym jednym, ale ten jest już wykorzystany, więc bez sensu. Dobra. Powiedzmy, że tak wyglądają leniwce. Tak nie wyglądają leniwce, przepraszam. Ale no, kurczę, staram się. Niestety nie mam idealnie fotograficznej pamięci, żeby pamiętać, jak wygląda to stworzenie. Ale kurczę, na pewno ma jaśniejszą twarz niż resztę ciała. Tyle jestem w stanie stwierdzić. Hmm, coś tu jest bardzo nie tak. Ale ciężko mi stwierdzić co. Kurczę.
Dobra, po-, o, jeszcze pocieniować szybko serduszko. Starałam się jak coś, starałam, naprawdę. Dobra. Gdyby były kolory, ale tu dosłownie nie ma, w sumie jest jeden beż, który jest takim średnim beżem i tak, że jest średni bardzo do tego, a to powinien być taki beż beżowy, a nie, nie taki kremowy do skóry bardziej. Skóry euro-, y, znanej i kojarzonej z przede wszystkim europejską w głównej mierze. Chociaż, kurczę, ten by pa-, a, on nie ma na całą twarz. On ma tylko na oczy. To by wyjaśniało dużo. Ale styl... Nie, no, no nie wygląda jak leniwiec, powiedzmy sobie szczerze. Starałam się, ale niestety nie mając zdjęcia przed sobą, ciężko wszystko pamiętać, szczególnie, że jakby tych zwierząt nie widzi się aż tak na co dzień. I mimo, że tak rozpoznałabym gdzieś na ulicy czy coś, że to jest leniwiec na przykład idzie, to mimo wszystko z pamięci przywołać idealny wygląd to ciężko. Także już mogę się z wami żegnać powoli. Miłego dzionka, wieczorku, co tam, kiedy tam i bye bye! Miłych walentynek lub nie, jak tam, jak spędzacie, żeby w sumie każdemu miłych. <laughs>